Witam 5 grudnia. Sejm odrzucić próbował weto prezydenta Nawrockiego do ustawy o kryptoaktywach. Rząd Tuska chciał bardzo tej ustawy, bo miał dostać guzik do blokowania każdej strony z kryptowalutami kliknięciem jednym bez sądu. Potrzeba było 276 głosów, a było 243, czyli trochę za mało. Weto ustaje, ustawa pada. Tusk mówi, że to dramat, Polacy stracą ochronę, a bez tej ustawy w Polsce po prostu dalej będą mogli swobodnie korzystać z bitcoina i giełd. Rząd nie będzie mógł im z dnia na dzień odciąć dostępu do ich własnych pieniędzy. Czy to aby na pewno taka tragedia? Ja. Lepiej chyba, żeby mój portfel był pod kontrolą niż pod palcem jakiegoś ministra, który nie wie. A wy co o tym myślicie? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału oraz do udostępniania moich filmików wszędzie. Jest nas coraz więcej. Marcin Marciniak o tym co ważne.